Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się po raz kolejny nowy stary event, czyli tak jak widać na lewym pasku gra przeznaczenia. Od razu mówię, że według mnie jest to jeden z najgorszych, o ile nie najgorszy event występujący w tej grze. Strasznie zlagowany, strasznie chaotyczny i tak naprawdę wiele osób go nie lubi, to nie jest tylko moje zdanie, wystarczy sobie poczytać różne media społecznościowe. Także na tym filmie nie będę omawiał całkowicie tego eventu, bo zobaczcie, ile jest tutaj podpunktów, łącznie dziewiętnaście, a tak naprawdę wiele osób po prostu będzie chciało zrobić zadania i zapomnieć o tym evencie jak najszybciej. Przeczytam tylko najważniejsze, myślę, że takie rzeczy i przejdziemy po prostu do prezentacji tego eventu, czyli jak wygląda już sama walka i składanie talii. W tym wydarzeniu gracze mogą wybierać tylko spośród bohaterów, których już posiadają i którzy mają poziom wyższy niż legendarny, z wyjątkiem legendarnego. Bohaterowie międzywymiarowi nie podlegają ograniczeniom dotyczącym rangi bohatera i każdy bohater międzywymiarowy, którego gracz posiada, może zostać użyty. Niektórzy bohaterowie są tymczasowo niedostępni podczas tego wydarzenia. Wszyscy użyci bohaterowie są bohaterami klasy wzniosłej poziomu trzysta sześćdziesiątego, pięć gwiazdek. Wszyscy bohaterowie będą domyślnie wyposażeni w sprzęt mityczny T cztery pozbawiony bonusowych statystyk. Wszyscy bohaterowie są domyślnie wyposażeni w przedmiot sygnowany poziomu trzydziestego. Mają dziewięć ekskluzywnych czerwonych mebli. Wszyscy bohaterowie mają domyślnie atrybuty i umiejętności pradawnego drzewa na poziomie sześćdziesiątym. Wszyscy mają sześćdziesiąty poziom grawyrunku i nie będzie unii oraz artefaktów. No i w sumie tyle. Tutaj więcej nie trzeba tłumaczyć, jeżeli bardzo zależy wam na omówieniu szczegółowym tego eventu, to nagrywałem już o tym nieraz, wystarczy zajrzeć na jakiś mój starszy film, ale od razu mówię, że nie musicie tego wiedzieć, nie przejmujcie się tym jakoś bardzo. Nagród za ranking po raz kolejny nie ma, więc kogo to tak naprawdę obchodzi. Mamy misje dzienne i wyzwania, czyli możemy zrobić te wyzwania przez cały okres trwania eventu. Event będzie trwał łącznie osiem dni. Ja to nagrywam troszkę późno, ale osiem dni będzie trwał. Jeżeli chodzi o codzienne misje, mamy tutaj doświadczenie, złoto, esencję, jeden zwój i skrzynka do wyboru. Mamy tutaj okruchy żywiołów, wszystkie rodzaje emblematów, magiczne esencje, monety P O E. Jeżeli chodzi o wyzwania, to mamy tutaj skrzynkę tak samo, złoto, doświadczenie, esencja, następnie pięć zwojów, znowu ta sama skrzynka, pięć zwojów i na koniec dziesięć kart astrologa. Chociażby dla tych dziesięciu kart astrologa na pewno warto się w to pobawić. Zadania są takie normalne, nie? Ukończ jedną bitwę, wygraj jedną bitwę, wygraj dwie bitwy. Jeżeli chodzi o wyzwania, to mamy ukończyć dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści bitew, wygrać określoną ilość razy, zdobyć ileś tam punktów, dwa zwycięstwa pod rząd jeden raz, trzy sparingi. Także spokojnie da się te zadania tutaj porobić. Nawet gracze, którzy nie będą jakoś bardzo uczestniczyli w tym evencie, bez problemu sobie powinni poradzić, robiąc po prostu parę walk dziennie chociażby. No i skrzynia szczęścia, jak zawsze, jeżeli ktoś z gildii znajdzie się w pierwszym tysiącu, to dostaniemy skrzynię szczęścia do podziału z diamentami, ale nawet jeżeli gracz z gildii byłby pierwszy, to jeżeli trzydzieści pięć tysięcy podzielimy na siedemdziesiąt członków gildii, to będą raczej skromne ilości tak czy siak. Można robić sparring ze znajomymi, z członkami gildii, więc w sumie fajna sprawa. Mamy ranking znajomych, mamy ranking globalny, ale za ten ranking absolutnie nic nie dostajemy. Nic, nawet jednego diamenta, więc nie warto tak naprawdę się starać i tracić czasu, bo ten event to nie jest Bitwa Krwi. Bitwa Krwi jest akurat bardzo fajnym eventem, gra przeznaczenia niestety takim eventem nie jest. Tutaj mamy sieć i mamy kreseczki. Teoretycznie nie powinno mieć żadnych lagów, ścinek i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie. Mamy tutaj zestaw kart, możemy składać swoje talie i może na potrzeby tego filmu po prostu złożę talię. Pierwszy bohater, którego wstawimy, jest bohaterem tak zwanej straży przedniej, czyli będzie wychodził zawsze jako pierwszy, czyli na przykład może to być Kaz, bo jest to bardzo dobra postać jako pierwsza. No i damy kogokolwiek, jakiekolwiek postacie, tylko pokazuję, jak to wygląda. Mamy wiele różnych umiejętności, ja nie będę wszystkich tutaj omawiał. Damy sobie pięć czy sześć losowych, bo naprawdę nie warto jakoś tam bardzo się w to zagłębiać. Ja wiem, że jestem pesymistycznie nastawiony do tego eventu, ale znacie moje zdanie, znam też wasze zdanie. Dużo osób bardzo, bardzo narzeka na ten event. No i klikamy wyzwanie. Początkowo zawsze walczymy z botami, przynajmniej tak było na poprzednich odsłonach. Mistrz wojny, jeżeli będzie właśnie mistrz wojny, to zawsze jest to gracz komputerowy. No i tak jak widzicie, Kaz wyszła pierwsza. Możemy użyć maksymalnie trzech postaci w bitwie. Mamy do wyboru cztery w sumie, bo ta pierwsza zawsze musi wyjść, więc ta pierwsza, którą ustawimy, zawsze będzie uczestniczyła w walce. Mogę wystawić Nemorę. Mamy tutaj energię. Maksymalnie dziesięć punktów, dziesięć tych kryształów możemy mieć. Możemy rzucać pozytywne efekty na nasze postacie, negatywne efekty na przeciwników. Możemy tam rzucać na nich jakieś błyskawice, zadawać im obrażenia, odnawiać naszym postaciom energię. Czyli składamy generalnie talię, która ma po prostu wygrać z przeciwnikiem. Z tego co widzę, są mniejsze lagi, ale to jest gracz komputerowy, więc tutaj lagów nie będzie. Zobaczymy, jak będzie z graczami normalnymi. Zrobię jeszcze jedną czy dwie walki. Mamy Mistrza Wojny po raz kolejny. Fajnie by było powalczyć z kimś normalnym, ale nie wiem, czy będzie mi to dane. Wzmocnimy Kaz i zobaczcie, jak ona tutaj ściąga. Kaz to była zawsze jedna z lepszych postaci do wypuszczenia jako pierwsza. Była też na pewno Peggy bardzo dobra. Damy kogoś innego, damy Lykę na przykład, wzmocnimy znowu Kaz.
Na pewno na plus jest to, że ewidentnie no, poprawili funkcjonowanie tego eventu. Wszystko jest troszkę bardziej przejrzyste. To nacelowywanie umiejętnościami też działa troszkę lepiej niż działało. Ale no mimo wszystko według mnie ten event jest nudny. Nie będę mu ukrywał, że Bitwa Krwi mi się dużo, dużo bardziej podoba.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
Pamiętam, że kiedyś tam zatrudnili streamerów Hearthstone'a na przykład, żeby reklamowali ten tryb, jeżeli dobrze pamiętam.
I write a second, third shit, I know it hurts.
Ale ostatecznie chyba nic to nie dało, bo tryb się i tak nie spodobał ludziom. No i wzmocnimy jeszcze Kaz. Niech ona tutaj pozabija tych wórków i kazosów, zobaczcie. Mimo że wystawiłem leśne istoty, to te leśne istoty po prostu zmiażdżyły zwierzoludzi. Niestety na tym evencie bardzo często występują dziwne sytuacje, czyli postać, która teoretycznie powinna przegrać z daną postacią, niszczy ją dosłownie na dwa ciosy, czyli tutaj tak na dobrą sprawę niezbyt obowiązują przewagi frakcyjne, bo taka Kas jest w stanie po prostu zniszczyć Brutusa i inne postacie ze zwierzoludzi, a z kolei przyjdzie ktoś niemartwy i zniszczy Kas, więc tutaj przewaga frakcyjna niezbyt działa. Tak samo kontry też niekoniecznie działają tak jak powinny. Czasami zdarzają się dziwne sytuacje, że Atalia użyje zdolności ostatecznej, nagle wszystko leży na hita. Teoretycznie tak to może działać na kampanii, na wieży, ale to jest tryb karcianka, więc tutaj powinno to być wszystko bardziej zbalansowane, a niestety nigdy nie było, więc generalnie tryb no, dla fanów karcianek, jednak nie należy tutaj się spodziewać jakoś bardzo zaawansowanego, rozwiniętego trybu. Jest to raczej szybka potyczka, żeby odebrać nagrody. Tak jak mówię, Bitwa Krwi jest dużo lepsza. Jeżeli macie inne zdanie, to możecie wyrazić je w komentarzach. Możecie w sumie napisać, czy wam bardziej się podoba Bitwa Krwi, czy Gra Przeznaczenia. Wiem, że od razu nagrywam ten film z negatywnym nastawieniem, ale według mnie, według mojej osobistej, przypominam, opinii, jest to prawdopodobnie najgorszy event, jaki w tej grze występuje. Na myśl nie przychodzi mi chyba żaden inny event, który jest tak wkurzający i niezbyt przyjemny. Po prostu mnie ten event nudzi. W Bitwę Krwi potrafiłem grać nawet po parę godzin dziennie, zdarzało się na początku. A Gra Przeznaczenia jest dla mnie eventem, który należy odhaczyć i zapomnieć. No ale tak jak mówię, każdy ma inny gust i druga osoba może stwierdzić, że jest to jej ulubiony event. Ja tutaj nie zaprzeczam, każdy może mieć swoje zdanie. Także ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu z eventu. Życzę wam, no mimo wszystko powodzenia i miłej zabawy, jeżeli macie zamiar troszkę więcej na nim pograć. Raczej streamów nie planuję, od razu mówię, że jak wejdzie Bitwa Krwi, to na pewno odpalimy sobie kilka streamów, tak jak zawsze. Z tego eventu raczej nie planuję, no może się coś zmienić, ale raczej tutaj bym nie przewidywał wstępnie. Życzę wam miłego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.